Cześć. Kratka. Kratka jest ponadczasowa, ale tak naprawdę można ją nosić przez cały rok. Zapraszam Kingę. Tutaj stylizacja bardzo elegancka, chociaż bez białej koszuli, ale marynarka stricte garniturowa, do tego również garniturowa kamizelka, ale w połączeniu z koszulą w kratkę jest to taki zupełnie inny element kostiumu i robi się to mniej poważne, chociaż w dalszym ciągu jest eleganckie. W momencie, kiedy zamiast garniturowych spodni jest do tego czarna spódniczka, czarne rajstopy, to wszystko jest niezwykle spójne. No i też myślę, że bardzo pasuje tutaj naszej modelce. Jest to stylizacja tak naprawdę zachowawcza, elegancka. Można w takim stroju na pewno pójść na przykład na dzień babci do swojej babci, ale tak naprawdę można też pójść na randkę, bo wiadomo, wyjdziemy w marynarce, potem możemy tę marynarkę zdjąć, może ja tu Kindze właśnie pomogę, i możemy zostać w samej kamizelce i koszuli. Oczywiście jak impreza się rozkręci, możemy również zdjąć koszulę i zostać potem w samej kamizelce, ale zniknie nam kratka. Oczywiście, jeżeli impreza będzie się rozkręcać, można rękawy w fantazyjny sposób podwinąć. Proszę zwrócić uwagę, że nie tradycyjnie w taki sposób, ale żeby więcej było tej kratki i żeby nam coś jeszcze dodatkowo grało, można ten rękaw w taki sposób podwinąć. I tak właśnie podwijane były rękawy w Tańcu z Gwiazdami wszystkim naszym gwiazdom i naszym tancerzom. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, subskrybuj mój kanał. Kliknij tu.